Co robimy źle w codziennym użytkowaniu filtra DPF w samochodzie? Filtry cząstek stałych DPF to wymagające i istotne elementy budowy samochodu wyposażonego w silnik wysokoprężny diesla. Aby zachować jak najdłuższą żywotność filtra DPF oraz wysoką skuteczność jego działania, warto wyrobić w sobie nawyk prawidłowego użytkowania samochodu, w którym został zamontowany DPF. W artykule wymienimy najczęściej popełniane przez kierowców błędy. Sprawdź, czy ich nie popełniasz. Link do pełnego artykułu znajdziesz w opisie filmu. W procesie czyszczenia filtrów DPF przywracamy im ich pełną skuteczność. Proces ten jest w pełni bezinwazyjny i ekologiczny, bez obawy o uszkodzenie filtra. Jesteśmy największą i najnowocześniejszą pracownią regeneracji filtrów DPF, FAP, SCR i katalizatorów. Oferujemy najkrótsze terminy realizacji oraz dwuletnią gwarancję na usługę czyszczenia filtra. Zapraszamy na naszą stronę internetową w celu umówienia odbioru filtra. Najnowocześniejsza pracownia regeneracji podzespołów samochodowych Bosch Service Pawlik zaprasza do współpracy. Jesteśmy liderem rynku krajowego w regeneracji wtryskiwaczy do silników diesla oraz wtrysków benzynowych. Specjalizujemy się w regeneracji wtryskiwaczy marek Bosch, Delphi, Denso oraz Siemens. W naszej ofercie znajdą Państwo również możliwość regeneracji turbosprężarek do wszystkich marek pojazdów dostępnych na rodzimym rynku. Bosch Service Pawlik jest również największą w kraju pracownią regeneracji i czyszczenia filtrów DPF, FAP i katalizatorów. Czyścimy filtry w najnowszej, bezinwazyjnej i w pełni ekologicznej technologii. Powierzone nam filtry regenerujemy w ciągu jednego dnia, osiągając 100% ich pierwotnej skuteczności. Nie możemy także zapomnieć o dziale regeneracji pompowtryskiwaczy. Pojazdy w nie wyposażone nadal cieszą się dużą popularnością na naszych drogach. Bosch Service Pawlik to najnowocześniejsza w Polsce pracownia regeneracji podzespołów samochodowych. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub do odwiedzenia naszych stron internetowych w celu zapoznania się z naszą aktualną ofertą.